Siemano, yo, yo, witam was w drugim odcinku. Nie wiem, nagrywam od razu, także nie wiem, czy było 10 łapek, czy nie, ale czy się przyjął w ogóle odcinek, ale nagrywam i to dopiero będzie, jak będzie, no, wleci na YouTube'a, jak będzie 10 łapeczek w górę. I trzeci odcinek i każdy kolejny będzie tak samo. Zrobiłem tak, stone'owe, siekierę, łopatę i kilof też stone'owy zrobiłem sobie, bo nam się przyda na pewno. Tutaj mamy oczywiście, co nam daje. Level iron, czyli iron możemy kopać tym już rudę ironu. Durability, no to 104 wytrzymałości, speed, attack i to tak tłumaczyłem wam wcześniej. Przeniosłem piecyk tutaj i palimy tiny charcoal, bo każde jedno odpowiada za jeden itemek przepalony. Nie tracimy węgla w ten sposób. <clears throat> Miałem 4 jabłka, oczywiście je przeusmażyłem, a potrzebujemy na jabłkowe ten. To potrzebujemy hopper, ale to na razie zróbmy sobie sieve'a. Sieve'a sobie zróbmy, bo sieve nam się przyda. Sieve nam się przyda na pewno. Możemy sobie dwa zrobić, będzie szybciej. I zróbmy sobie do tego dwa te string mesze. Mesze mamy różne. Różne mamy, tak jak na przykład tu na zwykłym z dustu mamy tylko te rzeczy. Z grasu mamy takie rzeczy. Tu z gravelu mamy to. Z dirtu musimy karotki znaleźć. Z dirtu, a na przykład z flintu. Z flintu już mamy. Z gravelu mamy iron, flint, więcej rzeczy, nie? Z diamentu to już mamy ogólnie najlepsze, bo diamenty to wszystko możemy wydobyć. Ale tak, dajmy sobie 2 i 2. Dobra, i lecimy, żeby zrobić od razu flintowe, bo tu to nic innego nie dostaniemy. Flintowe rzeczy, żeby były. Nie rzeczy, tylko te siatki. Sitka, o, sitka to nazwijmy. Cyk. I elegancie tu się robi po dwa od razu.
Jest jeden flint, a nam potrzebne flintów tyle, że rany boskie. Dobra, ale tak, zróbmy sobie to, drzewko urosło. To zróbmy sobie jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Te sobie zróbmy dwa. Dwa i siwy. S i F. Siwy też sobie zróbmy dwa. Będzie szybciej. Pyk, pyk, pyk. To się potem zautomatyzuje jakoś, żeby to samo nam leciało, ale... O, już zobaczymy później, później, później. Mamy trzy, jeszcze trzy, jedno sitko będzie zrobione. O, jeszcze jedno. A, nie ma, dobra. Poczekajcie na... Czekajcie. Mesh. I jak sobie damy to, damy sobie dirt. Karot to jest 5%, a na flintowym dirt. Aha, na flintowym dirtu nie przesiejemy. Uhu. Na ironowym. O kurde, ale jaja. Dobra, mamy 7. Dobra, mamy 7. Ale tak, potrzebujemy to. Weźmy sobie jedno. Dobra, shift i lewy, prawy przycisk myszy i to bierzemy. Flincik, cyk. Bo na przykład teraz na tym mamy, popatrzcie się, gunpowder, może kogo zna, 12,5% flintu, że nam wypadnie, a tutaj mamy już 15%, że nam wypadnie. No, nie można na tym dirtu. Ja chcę karotkę, jedną karotkę. Dżunglowe drzewa. Sugar, ziemniak. Marchewka.
Kurde. Jest, jest karotka, haha! Dobra. Dobra, cały dirt poszedł. Zróbmy sobie. Bo do barela jak damy jakieś rzeczy organiczne, czyli liście, sadzonki, takie rzeczy, to mamy, wiecie co. Dirt nam się robi. O, mamy jeden dirt. Dajmy dwa dirta, zróbmy sobie. Pyk. I mamy tak, stone sobie to możemy zrobić na kobla. To sobie możemy zrobić na kobla. I to sobie możemy zrobić na kobla. Sadzonki, melony. Dobra, jestem z powrotem, moi kochani. Miałem delikatną awarię. Pozmieniało się trochę, bo tak, zrobiłem wszystkie te tu z flintu, flintowe. Tu mamy dirta, tego co przesiewaliśmy wcześniej. To robiliśmy sobie kamień z tego, pamiętam. A jak damy to i to na przykład, to też możemy. Dobra, z tego kamień był. Tu mamy nasiona, sadzonki. Także będziemy robić farmę, tylko potrzebujemy dirtu więcej. Bo na pewno te karotki musimy zrobić. Questy to alfa i tak, to mamy do odebrania, bo to jest zrobione. Sieve'a też mamy do odebrania, bo jest zrobiony. I flintowe to też jest do odebrania, bo też jest zrobiony. Dobra, potrzebujemy to zrobić i te jabłka. Aha, mamy tych 9, dobra, i te jabłka, ale tutaj mamy skrzyneczkę. Iron ore, iron, czekajcie. Irony. Pyk. I pyk. Aha, nie da się tu. 5 ironów mi jest potrzebnych. I 8 na piec od razu, dobra. To możemy tak w piecu. Aha, tu jest ten grindstone, stal. Tu mamy to, ale ja z tego co pamiętam jeszcze można było... Dobra, nieważne. Iron i iron. Czekajcie.
Tak. A jest jeszcze Iron Dust chyba, nie? Mesh. Tutaj na przykład. Aha, wszystkie takie są tylko, dobra. Wiem, że tu mamy maszynę taką. Tu? Nie, tu. Jest taka maszyna, co nam przesiewa. Tylko co ona nam przesiewa? Coble, kobel. O, to. Aluminium. Iron Notcha. Aha, na tym jak się zrobi. Czekajcie, bo tu... To jest chyba do plate'ów, z tego co mi się wydaje. Dobra, mamy to. Unlock w zielonej książce. Mamy zieloną książkę? Nie mamy zielonej książki, ale tu mamy achievementy. Nie ma, dobra. Tak, ironowy piecyk. Pyk. Ironowy piecyk jest. Iron Kit. Co to się robi z tego? Aha, drugi piecyk możemy zrobić, dobra. To tu mamy upgrade'y do tego. Upgrade'y, czekajcie, muszę się odnaleźć, bo jestem na razie w amoku delikatnym. Aha, tutaj upgrade'y robimy. Dobra, to odkładamy i musimy zrobić sobie hopper. Skrzynka. Pyk, pyk. Jeszcze jedna skrzynka. Tak, i to, i to. Tak, z hopperem, dobra. Aha, jabłek nie mamy. Trzeba jabłka, trzy jabłka.
Poszukamy jabłek teraz. Jedno. A, jeszcze jedno jabłko. Jeszcze jedno jabłuszko. O, jest, dobra. Pyk, pyk, sadzonki. I to robimy tak, tak. I mamy jabłko. Znaczy tu można inne drzewa też dać do tego. A, sadzonki, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Bo sobie robimy tak, że dajemy sobie skrzynkę sobie dajemy tutaj. Na to sobie dajemy to. Dirta. Dirt. I rośnie nam jabłko. I powinno iść do chesta. Zaraz zobaczymy. Rośnie, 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 rośnie. Pyk. I mamy drzewa. I cały czas nas będzie rosło. Tu będą jabłka, drzewa, patyki chyba, sadzonki. A po co mi te dwie skrzynki były? Że ja je zrobiłem. Dobra, nieważne. To sobie... Aha, to musimy naprawić. Dobra, to jest naprawione. To sobie możemy ściąć na razie. Pyk, idziemy spać. <clears throat> Dobra. I teraz... Teraz tak. O kurde. No, liście też się będą zbierać. Tu w sumie możemy dać podwójną skrzynkę. I teraz tak, jabłka na pewno idą do pieca. Reszta tutaj. To do jedzenia. I co my teraz mamy zrobić? To możemy odebrać. Pyk. I teraz mieliśmy robić... Aha, to. A to jakbyśmy sobie zrobili, co tu nam potrzebne? Zębatki, irona dużo. Dobra, na razie sobie zrobimy piecyk. I pasowałoby zrobić wiaderko.
Z plate'ów właśnie, ale takie wiaderko możemy zrobić, bo mamy glinę. Prawie 3 gliny mamy. Pyk. Do pieca. I zrobimy sobie, czekajcie, tu sadzonki. Trochę więcej tego dirtu i zasadzimy sobie karotki. O, widzicie, patyki, drzewo. Tylko jabłek coś mało leci. Tu mamy jeden dirt. Drugi. Dobra, to. I tak, weźmy sobie drewienko, wiaderko. I zróbmy sobie... Dobra, tu sobie zrobimy źródło. Elegancio. To tak, rozszerzmy tą wyspę. Zawsze to więcej miejsca się przyda. Dobra, tu mamy to, to, to. Mamy jakieś pochodnie? Nie mamy. Pyk, pyk. Na F7 mamy coś takiego. O, że nam się pokazuje, że tu się mogą moby spawnować. Aha, i mi przeskakuje od tego, dobra, muszę to zmienić. Dobra, dirt, to, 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 to. O, dajmy sobie go tutaj. Na razie. 4. I tym można też ściukać, bo to jest do wszystkiego praktycznie. Na pewno chcę to. Na pewno chcę melona. Karotki. Dynia niepotrzebna, gras. Canola, flax, coffee tar, akacja, ziemniak, sugarcane'a, jungle, sos, Te trzy mi wystarczą na razie. To tak, czy ja je mogę tak zasadzić? Mogę, a jakbyśmy zrobili to i zasadzimy tak. Karotkę nie da się. Pszenicę się da. Melona się da. Karotki się nie da. A taką karotkę? Taką się da, dobra. I tu zasadźmy pszenicę jeszcze jedną. Elegancko. Pyk, pyk. Małą farmę mamy, także z głodu nie umrzemy. Wiaderko mamy. Aha, i robimy porcelanowe to. A na porcelanę potrzebujemy mączkę kostną i klej. Czyli potrzebne nam jest wiaderko, dust. A ja sobie mogę tu wlać wodę? Fucking. Nie mogę wlać wody, dobra. Także to trochę rozwalony jest ten odcinek, tak wam powiem. Tu jak nam idzie mamy? A widzicie, mamy już 3 jabłuszka. Elegancko, także jedzonka jest. A jakbyśmy zrobili to speed upgrade. O kurde. Kwarc. Soul sand. A soul sand robimy z sand. Nie da się inaczej zrobić soul sandu. To sand. O kurde. Uuu. Kwarc z tego, ale jeszcze można jakoś chyba go pozyskać inaczej.
Z worków. Z tego. O, to powiem wam, że tu będzie liquid fuel upgrade, effect, processing, on processing. A to redstone. Ale to też kwarc nam potrzebny. Dobra, będziemy się zastanawiać kiedy indziej. To. Tak, a teraz mesh. Mączka kostna. Nam wypada z dustu. Nam wypada mączka kostna, dobra. Piasek i piasek na dust. I teraz dust przesiewamy tutaj znowu. Pyk. I pyk. I advanced achievement jakiś mamy. Tu nie, tu nie, nie. Tu nie. Tu też nie. Tu też nie, tu. No tu jakiś, dobra. To, o, gunpowder. Crushed quartz. Silikon. O, coś tu damy radę zrobić. Coś zrobimy z tym kwarcem. Że będziemy mieli kwarc. Mamy 4 mączki kostne. I teraz robimy to, to, to. Porcelankę. Mamy 4 porcelanki. No i musimy zrobić to wszystko. Ale to robimy w następnym odcinku. Także trzymajcie się. Jeśli... O, dwie sadzonki, elegancko. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz. Sorry, że taki odcinek rozwalony, ale wybiło mnie to z rytmu. Także w następnym odcinku już lecimy z tym pewnie i może te karotki urosną, zobaczymy. I farmę mobów trzeba zrobić jeszcze. Dobra, trzymajcie się, na razie.